Nie mogę ci teraz przestać. Napisz sobie M, G, A, D, I, E.
I don't want to sing no song. I don't want to sing no song. I hate Winnipeg. I want my money. How come I never get my? I never get my money.
Teraz możemy rozpocząć obrady. Panowie niemoty, znaczy się radni. Sprawa jest dosyć poważna.
Ale ja przepraszam, ja mam pytanie. Czy aby jaka synagoga albo nekropolia Dawidowa nie będzie zniszczona?
Nie, no. Nie, wszystko w porządku, panie Mordechaj.
A to w porządku, a to wszystko fertych, ja nie mam pytań, ja mi już nic nie przeszkadza. Do widzenia.
A zatem nie mamy sprzętu do walki z najeźdźcami.
A co z koparkami i spychaczami w zasadzie z każdej jednej ulicy w naszym mieście?
Właśnie.
Moglibyśmy ich do czegoś w końcu użyć, bo jak tak stoją i stoją i nic, a nic ich nie niszczymy.
A Szwedzi nie uwierzą, że z nich korzystaliśmy, jeżeli oddamy je niezniszczone.
Nigdy nam się jeszcze nie udało czegoś nie zniszczyć. To by było złamanie naszej polskiej tradycji.
Tradycja rzecz święta. Tak jest. Dokładnie, ale pilniejsze jest to, żeby zastanowić się, jak uniknąć dezintegracji.
Wydawało mi się, że jako niemoty, znaczy radni, jesteście wyjątkowo zdezintegrowani.
Siejesz pani ferment. Najpiękniejsi i tak trafią do kotłowni, więc o przyszłość swoją i niemot, znaczy radnych, wcale się nie martwię. To, że jesteśmy piękni, uchwaliliśmy już w styczniu zeszłego roku, prawda? Ale co z resztą łodzian i dziennikarzy do... Pani wybaczy, do pierwszej ligi to wam jeszcze daleko.
Głąby.
Słucham?
Nie, nic. Tylko takie skojarzenie. Chodziło mi o to, że w kapuście najbardziej niepotrzebne są głąby.
No a co by pani z głąbami w kotłowni robiła? Szpeciłaby nas pani! Od co?
Właśnie. Poza tym jest pani kobietą. Nie wiem, czy katolicką, czy nie, ale kobietą. Pani powinna rodzić dzieci. My będziemy pracować, a pani będzie ulegać zapładnianiu w duchu patriotyzmu i tradycji.
Swoją drogą Picard też mi na katolika nie wygląda.
Tak. Będzie dobrze.
A co z łodzianami?
A co to nasz problem?
Jak im się nie podoba, to niech wyjadą do Dublina, do tych heretyków.
Dobrze, dobrze. Teraz czekamy na delegację, której będziemy mogli złożyć hołd lenny. Czas wygłosić orędzie do wiernych, znaczy do łodzian. Ona nie klaszcze.